Ile płaciłem za bilety na High League? Nie płaciłem za bilety na High League. Dostałem od Hasbiego bilety.
Ja cię kręcę.
No.
Jak dzwonił pytać, czy komentuję ten, mówię...
To jest wspólnik tego czeczeńskiego terrorysty?
Hasbi?
No. Nie, jego brat jest jego wspólnikiem. Tego terrorysty.
To znaczy?
Tam jest jakiś chłop, który jest przywódcą Czeczenii, kurwa, jest właścicielem ACA i tym właścicielem.
Nieładnie tak pomawiać, graczol.
No. Nieładnie, no.
Nieeleganckie zachowanie.
Mówisz?
Za to jest chuj do dupy i G-klasa pod domem.
A ja mówię, co ludzie piszą. Tak?
Ale ludzie mogą też pisać na przykład, że ja gwałciłem małe dziewczynki.
I co, będą mi dzwonić domofonem, kurwa, i co?
Bardzo nieładnie pomawiasz.
Pomawiam, mówię, co kurwa w internecie jest napisane, no.
W internecie też jest napisane, że Jan Paweł III jebał małe dzieci, a Jan Paweł III nigdy nie
Poszerzysz.
To cały czas to powtarzasz, kurwa.
istniał. Kurwa, ale to był Jan Paweł II stary i nie jebał małych dzieci.
Co ten Mundo kurwa mnie napierdala? Pedofil.